O odczytanie komunikatów Komisji Egzaminacyjnej Konkursu i Olimpiady prosimy wiceprzewodniczącego Komitetu Organizacyjnego Konkursu i Komitetu Głównego Olimpiady, pana doktora habilitowanego Grzegorza Nowika. Proszę bardzo.
Protokół Komisji Egzaminacyjnej zawodów finałowych konkursu i olimpiady Losy żołnierza i dzieje oręża polskiego w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa o niepodległość i granice Rzeczypospolitej rozegranych w dniach dwunastego i trzynastego czerwca dwa tysiące ósmego roku w Warszawie. Komisja egzaminacyjna powołana przez Komitet Organizacyjny Konkursu i Komitet Główny Olimpiady w składzie magister Adam Buława, magister Ewa Księżakowska, doktor habilitowany Grzegorz Nowik, magister Konrad Paluszek, magister Mirosław Radzewicz, doktor Piotr Unger, doktor Zbigniew Wojciechowski, magister Jan Zawadzki stwierdza, co następuje. Po pierwsze, w czwartym centralnym etapie konkursu wzięło udział dwudziestu siedmiu uczniów szkół podstawowych, trzydziestu sześciu uczniów gimnazjów oraz dwóch uczniów z zasadniczych szkół zawodowych. W zawodach trzeciego stopnia olimpiady wzięło udział dwudziestu siedmiu uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Nie stawiło się na zawody trzech uczniów z gimnazjów i jeden uczeń ze szkoły podstawowej. Punkt drugi. Zawody zostały przeprowadzone na terenie Muzeum Wojska Polskiego, Muzeum Niepodległości.